Witam Was wraz z Hondą Shadow dwa tysiące pierwszy rok, trzydzieści trzy i pół tysiąca przebiegu. E, motocykl jest po moim serwisie, e, zostały pomalowane obydwa błotniki, dlatego że jak już mówiłem na którymś filmie, e, one po prostu blekną. Ten kolor po prostu bleknie w Shadowce i po dwudziestu paru latach, e, jest wybleknięcie. A jak to wybleknięcie wygląda? No spójrzcie, na zbiorniku tutaj były takie płomienie naklejone i po zdjęciu tej naklejki widać, jaki był oryginalny lakier i jaki jest ten jaśniejszy. Pod, pod spodem tutaj jeszcze widać oryginalne, oryginalne naklejki. No tak po prostu jest i nie chcę tego malować i nikomu nie polecam malowania, dlatego że no, ten Deluxe bardzo ładnie wygląda, a to, że e, tutaj widać tą różnicę kolorów, tak ona po prostu ma i tyle. I nic z tym nie zrobimy. I nic z tym naprawdę nie róbcie, bo każdy motocykl ma swoją historię, która jeśli nie jest paskudna, to znaczy nie jest coś porozbijane, e, no to ja po prostu zostawiam, bo to jest jego historia. Okej, dobra. E, więc tak, tak jak mówiłem, przedni błotnik jest pomalowany, dwudziesty pierwszy rok, przednia opona w bardzo ładnym stanie, lagi suche, rant, rant niewyczuwalny, nie wiem, czy już była ta tarcza zmieniana, czy nie. No nie, no jest malutki, jest malutki, ale jeszcze naprawdę spokojnie można jeździć. E, olej wymieniony, filtr oleju wymieniony, filtr powietrza wymieniony, płyn chłodzący wymieniony. E, świece też są wymienione, więc tutaj mamy, tutaj mamy zrobione wszystko. O, tu jest jeszcze widać jakaś naklejka była, pewnie była taka listwa krawędziowa. O, to jest taka, widać po jakiejś, po jakiejś taśmie klej do, klej do zczyszczenia. Była listwa krawędziowa, no i ktoś to pewnie sobie przykleił. Dobra. E, jedziemy dalej. Na wydechu tutaj na dole coś widać, gdzieś, gdzieś jest lekko, lekko przytarte, ale tak to wydech jest ładny. No i na końcówce gdzieś mamy lekki ślad. E, napęd. Napęd mamy kawałeczek za połową, więc e, tak naprawdę, e, tak jak już mówiłem na jednym filmiku, już się oduczam zakładać go na sam początek, bo i tak jak dochodzimy, e, dochodzimy za połowę, to ten łańcuch zaczyna źle pracować na zębatce, źle się układać, więc to nie ma sensu. E, więc jeśli jest założone tak jak tutaj na połowie, to do samego końca możemy dojechać. On czy miał jakąś regulację? Hmm, ciężko jest mi powiedzieć. Ja bym powiedział, że łańcuch jest na osiemdziesiąt procent albo nawet dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent. Dobra. E, jeśli chodzi o gaźnik, gaźniki zostały wyczyszczone, dodatkowy filtr został e, założony, tak jak widać, nie przeze mnie był, zostawiłem go, nie ma co kombinować. Ok, jakieś tam widać otarcie od kluczyku, dlatego ja nigdy nie polecam wieszania tutaj przy kluczykach jakichś, jakichś rzeczy, bo to powoduje tylko, tylko takie obcierki. E, a, tylna opona, także w stanie praktycznie sto procent, dwudziesty drugi rok. Więc na tych gumach jeszcze można jeździć. No i ktoś tutaj wywalił takiego To jest orzeł? Nie wiem, co to jest. No ale widać, że się podrywa do lotu. Okej, dobra. No i frędzle przez jednych, przez jednych lubione, przez innych znienawidzone. Tutaj pozdrawiam moją serdeczną znajomą kopankę, która uwielbia takie frędzle. A oczywiście żartuję. E, można zdjąć. Dobra. E, jak motocykl, jak motocykl odpala. A, i krawat ma założone nowe. trzydzieści trzy i pół. Pracuje. Wszystko jest w porządku. O, zimny, więc te obroty jeszcze troszeczkę, troszeczkę przyniskie. O, za niskie, za niskie były obroty, tak. E, przypominam, że obroty zawsze regulujemy na ciepłym silniku, na zimnym one zawsze będą niższe. Tutaj nie ma komputera, tutaj nie ma sondy lambda. E, tutaj to my dbamy o to, e, żeby e, jak są za niskie te obroty, troszeczkę mieć na zimnym tą manetkę. Manetką sobie regulujemy, nie regulujemy tą śrubą pod gaźnikiem, bo to nie ma sensu, bo <laughs> motocykl zagrzejemy i będą obroty za wysokie, znowu będziecie zmniejszali. Więc odpalamy motocykl, troszeczkę gazu, jedziemy i za chwilę te obroty już będą wolne obroty, mówimy o wolnych obrotach, obrotach biegu jałowego, będą poprawne. No dobra, więc reasumując, dwa tysiące pierwszy rok, trzydzieści trzy tysiące najechane, e, opony z minimalnym zużyciem dwudziesty pierwszy rok i dwudziesty drugi rok, e, olej, filtr oleju, filtr powietrza, świece, wyczyszczone gaźniki i napęd w dziewięćdziesięciu procentach. Więc cóż, jeździć i tyle. E, takich motocykli mam kilka, więc gdybyście chcieli wybrać, spokojnie możecie się tutaj e, wybrać też do mnie do Tłuszcza i obejrzeć. O, tutaj o tym nie powiedziałem. Tutaj jest taka mała zagnioteczka, nie wiem, czy to widać, to pod odpowiednim tutaj słońcem myślę, że będzie, będzie widoczne. No coś takiego jest. Ja zawsze mówię o tych, o tych skazach. O, i tutaj. Widzicie, więc gdzieś, no, przewrócił się na tą stronę. Ja zawsze o tym mówię, ponieważ e, bardzo nie lubię sytuacji, w których jadę po motocykl, na zdjęciu jest wszystko ok, a okazuje się na miejscu, że <laughs> kurde, te zdjęcia to są chyba z innego motocykla robione. E, więc żebyście mieli pewność u mnie, że przyjeżdżacie i e, zobaczycie stan e, z pewnością nie gorszy niż to, czego oczekiwaliście po zdjęciach. O tych wszystkich rzeczach mówię, ponieważ tak jak powiedziałem, to jest historia motocykla i tak to jest. Nie jest to motocykl nowy, jest to motocykl, który ma dwadzieścia cztery lata, więc jakieś przygody, jakieś przygody mogły się w tym czasie zdarzyć. I zapraszam Was tutaj do mnie, do Tłuszcza. Trzymajcie się, cześć, hej!